Codziennie od trzydziestego listopada do dwudziestego piątego grudnia zapraszamy na franciszkańskie rekolekcje internetowe o stawaniu się wolnym. Prowadzić je będzie ojciec Tomasz Pawlik, który od lat pracuje we franciszkańskim ośrodku dla osób uzależnionych. Poza rozważaniami ojca Tomka w filmy wplecione będą krótkie świadectwa osób z ośrodka, które walczą z nałogami i które otrzymują łaskę wolności.
Chciałyby jak ciernie zagłuszyć wiarę.
Jeszcze do trzydziestego listopada można zgłaszać zespoły do wzięcia udziału w koncercie Debiuty dwa tysiące piętnaście.
Każdej porze chciał wysławiać Ciebie.
Koncert Debiuty ma na celu promowanie młodych, zdolnych artystów, którzy często nie mają jeszcze wsparcia promocyjnego.
Pękają mury więzienia,
Więcej informacji na stronie organizatora w w w kropka koncert debiuty kropka p l.
spadają ze mnie kajdany.
Z dzieciństwa pamiętamy pewnie modlitwę do Anioła Stróża. Ale czy w życiu dorosłym wierzymy w ich istnienie? Autor książki Aniołowie opisuje współczesne historie ludzi, którzy aniołom przypisują ratunek lub pozytywne zmiany w swoim życiu. Przybliża również opisy biblijne i rolę aniołów w historii zbawienia. Czy może dziecko pocieszyć psa? Pewna dziewczynka siedziała w ogrodzie i zobaczyła smutnego psa w kagańcu. Kaganiec to taki okropny przyrząd, w którym można tylko poszczekać, ale nie można się w nim uśmiechać. Kiedy pies spostrzegł dziewczynkę, przybiegł, pomachał ogonem, chciał pysk wsadzić do jej kapelusza. Pogłaskała go. Pocieszył się. W roku dwa tysiące piętnastym obchodzimy setną rocznicę urodzin księdza Twardowskiego. I z tej właśnie okazji ukazała się niezwykła antologia Wybór ze wszystkich książek Jana Twardowskiego dla małych czytelników. Tom pierwszy, Ksiądz Twardowski dzieciom, opowiadania, zawiera ponad sto opowiastek uczących szacunku dla innych istot, zachwytu przyrodą, szukania sensu i radości życia.
Rodowód łaski, Rut, to trzecia część sagi o pięciu kobietach wymienionych w biblijnej genealogii Jezusa Chrystusa. Choć bohaterki tej opowieści były kobietami starożytnego Wschodu, ich historie mają zastosowanie w naszym życiu, w trudnych kwestiach, z którymi zmagamy się we współczesnym świecie.